Krystyna Janda kocha swoją pracę i z pasją angażuje się w nowe projekty, mimo że jej stan zdrowia pozostawia wiele do życzenia. We wrześniu doznała złamania nogi, ale mimo tych trudności nie zrezygnowała ani z pracy, ani z wyrażania swoich poglądów. Na Marszu Miliona Serc aktorka pojawiła się na wózku inwalidzkim, co zadziwiło nawet jej największych fanów. Osoby zainteresowane aktualnym stanem zdrowia gwiazdy mogą odetchnąć z ulgą. Fakt przyłapał Krystynę Jandę podczas spaceru po Sopocie. Jak doniósł dziennikarz, aktorka przechadzała się po uliczkach, opierając się na laskę. Mimo to Janda z uśmiechem na twarzy podzieliła się dobrymi wieściami z fanami. Okazuje się, że mimo kontuzji Krystyna nie tylko nadal gra, ale także prowadzi dwie instytucje kulturalne, Teatr Polonia oraz Och Teatr, a nawet zajmuje się reżyserią. Noga jeszcze trochę boli, ale wszystko idzie w dobrą stronę, a niedługo powinna wyzdrowieć, zdradziła pełna optymizmu aktorka. Następnie opowiedziała Faktowi, jakie projekty można spodziewać się w najbliższym czasie. Pracuję nad nowym projektem i spotykam się z moim współpracownikiem. Na razie nie mogę ujawnić, o co dokładnie chodzi. Wkrótce również będę reżyserować przedstawienie Dom Otwarty Bałuckiego w Teatrze Polskim, dodała. 70-letnia artystka nie zamierza zwalniać tempa, co z pewnością cieszy jej wiernych obserwatorów. Warto podkreślić, że od samego momentu złamania nogi Krystyna Janda publicznie deklarowała, że nie zamierza przerywać swojej kariery aktorskiej. Wydaje się, że żadne problemy zdrowotne nie są w stanie odciągnąć jej od aktorskich wyzwań. Rano złamałam nogę, a wieczorem wystąpiłam w ortezie siedząco w Koninie z utworem Mywaj. Jak mówiła moja mama, źle to się robi szybko, żeby było dobrze, to trwa, napisała we wrześniu Janda. Na Facebooku nawet udostępniła zdjęcia ze swojego występu. Wyraźnie widać, że Krystyna Janda ma ważny powód, by nie rezygnować z kariery. Chce być wzorem dla swojej rodziny, która idzie jej śladami aktorskimi. Swoją determinację w tym temacie Janda podzieliła się publicznie, między innymi podczas konkursu filmów krótkometrażowych na 48 FPFF. To właśnie tam Lena Jaworska, wnuczka Jandy, wraz z Pawłem Kozakiem przedstawili film Mania. Krystyna Janda z dumą zachęcała ludzi do obejrzenia tej produkcji. To jest film mojej wnuczki, Lena Jaworska, chwaliła się aktorka w mediach społecznościowych. Obserwatorzy gwiazdy szybko zauważyli podobieństwo między pokoleniami i docenili dążenie do realizacji swoich celów pomimo przeciwności, które w rodzinie Jandy wyraźnie są priorytetem. Dziękujemy za to, że jesteście z nami na każdym kroku. Pamiętajcie o zasubskrybowaniu kanału i zostawianiu komentarzy pod filmami, aby mieli okazję spotkać się i podzielić się więcej radością.